Poproszę.
Rzecz w tym, żeby wykorzystać tutaj P R. P R nie jest czymś złym, P R jest czymś bardzo dobrym, nie ma złego P R-u. Żeby wykorzystać to, ażeby ludzi skłonić do myślenia, żeby skłonić ludzi do tego, ażeby podeszli tutaj z zaciekawieniem, a nie tylko po to, ażeby was zbluzgać, bo widzą gołe hasła i nic poza tym. Wy pokażcie, że macie, y, chcecie prezentować, pokażcie, co macie zaprezentować tak w najprostszych słowach, a dopiero y, ludzie podchodzący tutaj, żeby wyrobili sobie pogląd na podstawie tego, co mówicie.
Pan już zauważył, że mamy już jakieś błędy, prawda? Sam się pan przyglądał.
Aha, z tymi błędami.
Chodzi o partyjność na przykład.
Po prostu mówcie o tym, że... Nie mówcie o tym, że jesteście, że popieracie jakąś partię, nie mówcie o tym, że, że nie pokazujcie siebie, że jesteście, że partia was popiera. Pokazujcie siebie jako ludzi neutralnych, do których przychodzą ludzie z pewnymi poglądami. Z poglądami partii, fakt, ale że to są tylko ludzie ze własnymi poglądami, a nie, że wy ich tutaj kierujecie, bo to są poglądy pisowskie, na przykład. Bo bądźmy szczerzy, większość ludzi, którzy tutaj wokół mówi, to są, to są PiS, ludzie popierający PiS.
A czy tu się chyba zgadzamy, że pan, który tu przed chwilą był i mówił, że jest gejem i Żydem jednocześnie, nas to nie obchodzi. Wystarczy, że podpisze nasz apel, prawda? Tak. Dziękuję bardzo.